Następny przystanek Morze Czerwone. Oby. Mapy i G P S są tu bezużyteczne. Ale dzięki przewodnikowi mam chyba szansę pokonać Rana.
Looking at the sat-nav, you can end up God knows, you certainly wouldn't be where you thought you were.
Nawigacja satelitarna może cię tu wyprowadzić Bóg wie dokąd.
So having a local Bedouin in the car is just such a huge thing.
Przewodnik Beduin to wielka pomoc. Nawet jeśli nie rozumiem, co do mnie mówi, to rozumiem jego gesty.
You go like that, can't understand what he's saying, go right at the mountain and left at the bypass or whatever.
Są rozstaje, jedziemy w tę stronę, bez zbędnych pytań.
But they point just like that. So where you get a divergence of the tracks, you go off that way. No question asked.
يمين.
I mean, shukra.
دلك شمال.
Yusef doesn't want to say um, El Yasar, which is to the left.
Józef unika słowa jasar, czyli w lewo. Operuje pojęciami północ i południe.
He definitely wants to say north and south. So I'm having to listen to Shamal and Janub, Ganub, which I'm not used to.
Muszę słuchać, czy mówi Shamal albo Janub. Nie przywykłem do tego.
We carry on doing these cuts and we will beat.
Jedźmy dalej na skróty, a go pokonamy. Ale mój kapryśny samochód ma inne plany.
Aye. Ah. Hot.
Gorąco, mamy wodę? Naprawianie chłodnicy w upale to nic przyjemnego. Za wszelką cenę nie chcę zwiększyć opóźnienia. Nie pomaga mi więc fakt, że nie wiem, jak zamknąć maskę. Jestem przekonany, że Ranowi idzie znacznie lepiej.
That radiator lost us a good five minutes.
Przez chłodnicę straciliśmy dobre pięć minut.
Let's try and catch it up.
Spróbujmy je nadrobić.
Yalla bina! No more stopping.
Koniec postojów. Wiem, jak to zabrzmi, ale dostała mi się trudniejsza trasa. Ran na pewno ma z górki.
Now, are you bored senseless?
Na pewno umierasz z nudów w tej swojej klimatyzacji.
It's just lovely.
Jest cudownie.
Yes, but don't you feel like you've lost contact with the spirit that once drove you?
Nie czujesz, że straciłeś kontakt z tym, co cię kiedyś napędzało?
No, I'm letting my cousin enjoy all that for the moment.
Nie, niech kuzyn się tym nacieszy.
Here, you have to think.
Trzeba myśleć.
You have to feel.
Trzeba czuć.
You have to have contact with the earth.
Mieć kontakt z ziemią.
And aye. Okay, I'm in the red. I'm gonna have to stop again.
Znowu czerwone. Muszę się zatrzymać. Wadliwa chłodnica nie pomaga w wyścigu z największym z odkrywców. Ran oczywiście z radością się nade mną pastwi.
We'll see you on the beach.
Do zobaczenia na plaży.
Quick, quick, we've got to get to the beach.
Szybko, musimy jechać.
Oh, yes, Yusuf, that's them.
To oni.
Yeah, I'm not gonna let you get away with this one.
Nie dam mu wygrać.
We're going to go a little bit faster.
Pojedziemy szybciej.
<laughs> Ooh.
She's not overheating. Good girl.
Nie przegrzewa się.
Uh, where's the finish point? Oh,
Gdzie meta?
Looks as if it might be soon.
Chyba blisko.
oh what?
Że co?
Wow. And Ran might seem a avuncular and tough, but underneath, cold, competitive killer.
Ran jest milutki, ale w głębi duszy to niewzruszony drapieżnik.
Come on, baby, come on.
No dawaj, dasz radę.
Do it.
Uh, Joe, looks like you're going to get there first.
Chyba będziesz pierwszy.
I think you're right.
Chyba masz rację.
I think the old gal has it.
Staruszek się spisał.
Fiend two to the finish line.
Podejrzewam, że Ran zdjął nogę z gazu. Ale wygrana to wygrana.
Oh, wow. Look at that sea there.
Patrzcie, widać morze.
Guess what I've got here?
Zgadnij, co tu mam.
This is official.
Oficjalnie wygrałem.
<laughs> You wait. It'll be first to touch the blue line.
Ścigamy się do niebieskiej linii.
Oh. See.
And then I'll be the first to swim to Oman.
Ja pierwszy dopłynę do Omanu.
Yemen.
Jemenu.
It was lovely to come from that dry desert, unforgiving landscape to this sort of almost looked like a mirage, this cool water.
Wspaniale było pokonać suchą, okrutną pustynię i dotrzeć nad piękną, chłodną wodę, która wyglądała prawie jak miraż.
And then jumping in and going for a swim.
Pływanie w niej sprawiło mi rozkosz.
It was just sheer delight. I really felt, again, that man of twenty-four, twenty-five that was here fifty years ago, beaming and connecting with this trip.
Znowu poczułem, że jest ze mną ten dwudziestoczterolatek, który był tu pół wieku temu. Cały promieniał. Był tu i teraz.
I've never really bothered to get to know family.
Nigdy nie zaprzątałem sobie głowy rodziną.
So it's, it's very interesting meeting someone of your own blood.
To ciekawe przeżycie poznać kogoś z krewnych.
Give me an opportunity not just go down the Nile to try and remember fifty years ago and see what's changed, but getting side trips to things that you've always wished is just great.
Miałem okazję nie tylko pojechać trasą wzdłuż Nilu i przypomnieć sobie wyprawę sprzed pięćdziesięciu lat, ale też zobaczyć, co się w tych stronach zmieniło i zrobić sobie parę dodatkowych wycieczek.
Actually seeing the Red Sea, having spent so much time just on the other side at mine, it's just great.
Wspaniale też zobaczyć Morze Czerwone i spędzić tu trochę czasu.
It's been invaluable, this trip, looking back.
Bezcenne przeżycie.
I mean, here we are, look at the sea.
Dotarliśmy nad morze. Mam wrażenie, że to koniec, ale przed nami jeszcze cały tydzień.
This feels like the end of the trip, um, and we've got another week to go.